Tak, no i to się dzieje. Jest ta Tarcza Wschód, jest pewien bufor tworzony także z fortyfikacjami na wschodniej granicy. Tutaj ten temat też wzbudza kontrowersje, bo są tacy, którzy twierdzą, że to, robi, to co robimy, robimy źle, że powinniśmy to zupełnie inaczej robić. No ale to w Polsce chyba zawsze będą, gdzie jest jeden problem, to będzie dwadzieścia pomysłów, jak go rozwiązać. Na pewno wykorzystanie terenu, tego, że Polska ma wysoką lesistość, lasy, blokowanie dróg, minowanie, także minowanie narzutowe.
Mhm.
Polska, Polska ma system minowania narzutowego. Na pewno też są plany ewentualnościowe już opracowane w sztabach, jak się bronić w razie czego, gdzie, w oparciu o jaki, jakie mm, zapory naturalne, być może wykorzystanie hydrografii, zalewanie jakichś obszarów wodą. No, mamy o tyle szczęście, że mm, Polska ma tylko sześćset kilometrów do obrony.